Czy kiedykolwiek czułeś, że coś jest nie tak, nawet przed ustawieniem tam stóp? To zimne uczucie z tyłu szyi, niewidoczna waga na ramionach i cisza, niepowszechna, ale ta, która wydaje się oczekiwać, że coś się wydarzy. Niektórzy ludzie nazywają to intuicją, inni ostrzeżenie. Może znasz takie miejsce, ukryte jezioro owinięte mgłą i legendami, taki, którego starożytni unikają, a ciekawa nie może zapomnieć. Zawsze jest ktoś, kto myśli, że to tylko historia, ale wraca inaczej lub nie ma żadnego z powrotem, ponieważ niektóre miejsca nie chcą być zapamiętane, a kiedy są, ładnie ładują. Są historie, których nikt nie odważył się opowiedzieć, lub gdy się liczą, robią to z zagubionym wyglądem, jakby ożywili każdy szczegół. Co jeśli opowiedziałam, że historia, którą zamierzasz usłyszeć, była pochowana przez dziesięciolecia? Co to są zapisy, cicha mieszkańcy i rozdarta mapa na pół? To jezioro, to cholerne jezioro, to nie tylko stojąca woda. Jest to zniekształcone lustro tego, co tam żyło. Płytkie otchłani, w których rzeczy tonie, ale nigdy tak naprawdę nie dodaje. Po prostu czekają dla ciebie, dla mnie, dla tych, którzy odważą się wiedzieć za dużo. Przed kontynuowaniem odpowiedzi z szczerością. Czy marzyłeś o miejscu, którego nie znasz, ale wydawało się to zbyt realne? Czy obudziłeś się z dźwiękiem schodów wokół łóżka nawet sam? Czy słyszałeś, jak twoje imię wyszeptało przez wiatr? Jeśli tak, może to jest twoje ostrzeżenie, ale jeśli i tak chcesz śledzić, przygotuj się, ponieważ na dole tego jeziora jest coś, co nigdy nie powinno być odkryte. A dzisiaj powiem ci prawdę za cholernym jeziorem. Koperta nadeszła w pochmurny poranek, między kątami i ulotkami mokrej rosa. Bez nadawcy, tylko jego imię, Henry, napisany ze starym, prawie wstrząśniętym pismem. Podczas rozrywania pieczęci znalazł krótką nutę: Prawda jest zatopiona. Poszukaj jej na Złotym Jeziorze. Nie było podpisu. Ale coś w tej roli emanowało zapachem wilgotnego drewna, jakby było przechowywane w piwnicy od dziesięcioleci. Henrique był początkującym filmem filmowym używanym do badania opuszczonych miejsc i legend miejskich na kanał, który utrzymywał z trudem. Czytając notatkę, poczuła emocje związane z tajemnicą i całkowicie zignorowała nudności, które się pojawiły. Zaśmiał się sam, próbując przekonać się, że to tylko dobrze zaprojektowany żart.
Ale w głębi duszy coś już się obudziło. Część tego wiedziałem, że to nie powinno iść. Postanowił zbadać takie złote jezioro. Odkrył, że nie pojawił się na obecnych mapach. Tylko stare zapisy w zapomnianych gazetach z lat 40. XX wieku wspomniały o wiosce w pobliżu jeziora o tej nazwie, we wnętrzu Minas Gerais. Najdziwniejszy artykuł mówi o niewyjaśnionych zaginięciach i ciszy lokalnej społeczności. Brak odpowiedzi. Po prostu luki. Idealne haczyki dla rodzaju historii, którą uwielbiało ich kilku obserwujących. Z plecakiem, kamerami i starym dronem Henry udał się następnego dnia. Ścieżka była otoczona zamkniętym krzakiem i skorodowanymi płytami. Im bliżej zbliżał się do wioski, tym bardziej nie powiodła się sygnał telefonu komórkowego. To było tak, jakby współczesny świat się rozpuszczał. Myślał, że wróci, ale postać na poboczu drogi, dziecko, stary człowiek, obserwował go przez krzaki i zniknął, zanim zdążył zatrzymać samochód. Przybywając do wioski, zauważył, że miejsce to wydawało się zamrożone na czas. Wszystkie budynki były wydawane drewnem, zamknięte okna, mieszkańcy, którzy spojrzeli z góry. Nikt z nim nie rozmawiał oprócz kobiety w sprzedaży, która wręczyła chleb i mleko bez uwalniania słowa. Na ścianie oprawione w gazeta clippings mówiły o dumy wioski, ale wszyscy byli wyblakłe. Nazwa jeziora nigdy nie była cytowana bezpośrednio, tylko pseudonimy. Martwe lustro, usta ziemi. Osiedlił się w wynajętym pokoju przez cichego dżentelmena, który właśnie wskazał na klucze i powiedział: jeśli tam pójdziesz, nie idź w nocy. Woda nie lubi cienia. Henrique roześmiał się nerwowo, ale nagrała wszystko. Jego treść potrzebowała tego rodzaju atmosfery. Pokój był wilgotny, pachnący rdzy i formy. W nocy dziwne dźwięki na dachu nie zaskoczyły. Kroki? Kroplówka? Wolał nie prowadzić dochodzenia. Już następnego dnia znalazł starą mapę, która wskazywała drogę do jeziora. To było w bibliotece niepełnosprawnej wioski, w rozdartej książce zatytułowanej Śpiące wody. Strony mówiły o ofiarach, czerwonych księżycach i głosach, które wyłoniły się z mgły. Nie wierzył w te rzeczy, ale jego oczy zawsze wracały do rączki w rogu liścia. Kto wygląda za dużo, patrzy wstecz.
Z mapą w rękach zdecydował, że odejdzie dzień po świcie. Wioska wydawała się uciszać coraz więcej co godzinę. Nawet psy nie warknęły. Przed snem nagrał wideo dla kanału. Znalazłem zagubione jezioro. Mówią, że jest przekleństwo. Dowiedzmy się razem. Ale kiedy wyłączył aparat, usłyszał dźwięk, wchodząc pod podłogę, jakby coś było oddychanie. Środek był szary, bez rogu ptaków, bez wiatru. Henry szedł po polnych ulicach wioski ze złożoną kieszenią i kamerą w dłoni, nagrywając sceny z miejsca, w którym Bogu zapomniano. I być może dla czegoś jeszcze gorszego. Każdy dom zdawał się obserwować, z nieprzezroczystymi oknami i półmiastymi drzwiami, jakby mieszkańcy chcieli szpiegować, ale bali się za dużo widzieć. Rzadkie dzieci biegły między alejkami i zniknęły, gdy go widział. Dorośli odwrócili wzrok. Jeden z nich szepnął coś, ale przerwał go starsza kobieta, która mocno ścisnęła ją i wciągnęła go do domu. Henry nagrał wszystko. Czułem, że było tam utajone napięcie, coś, co wszyscy wiedzieli, ale nikt nie odważył się powiedzieć. Postanowił zbadać polną drogę, która doprowadziła do jeziora, ale raczej skrzyżował się z postacią siedzącą przy drodze, ślepy dama z jej skórą tak pomarszczoną, że wydawała się skórką drzew. Była wciąż z rękami na kolanach. Kiedy Henry podszedł, odwróciła się prosto do niego, nawet bez oczu. A on powiedział: jesteś już w środku, mój synu, jezioro nie śpi, wygląda. Słowa zamarzły go. Uśmiechnęła się bez zębów, jakby pamięta coś strasznego i nieuniknionego. Henry próbował zapytać, co ma na myśli, ale właśnie zaczęła nucić melodię dziecięcą, mniejszym tonem. Piosenka nie wyszła mu z głowy, nawet kiedy odszedł. Coś w tym głosie wydawało się echem w jego kościach. Szedł więcej, ale zdał sobie sprawę z czegoś dziwnego. Nawet kiedy szedł prosto, wydawało się, że drogi się powtarzały. Równe domy, równe drzewa. Jakby wioska pochyla się nad sobą. Labirynt. Czas wydawał się przestać. Słońce nie spadło ani w dół. Po prostu istniał. Zegar telefonu komórkowego rozbił się o 9:47 i tam było przez wiele godzin. Później znalazł starożytny kamień otoczony amuletami wykonanymi z kości i poczerniałych piór. Na kamieniach porysowały słowa w języku, którego nie rozpoznał. Kiedy próbował sfilmować, aparat po prostu rozłączył się. Pełna bateria zmarła bez wyjaśnienia. Henry wycofał się.
Otaczające powietrze było gęste, jakby przestrzeń była tam cięższa. Po powrocie do wioski nastąpił czarny kot, który nie tylko patrzyło się tylko na niego z ustalonymi żółtymi oczami, nawet gdy zmienił kierunek. Chłopiec nagle pojawił się i pociągnął za zwierzęce włosy, szepcząc: on wie, kim jesteś. Henry nie odpowiedział. Nie miałem nic do powiedzenia. Chłopiec pobiegł, a kot zniknął. Tej nocy, jak powiedział nagrane obrazy, zauważył coś chłodnego. W jednej ze scen za oknem wioski znajdowała się sylwetka. Wysoki, zbyt cienki, z czymś dziwnym na twarzy. Ale żadne okno nie było otwarte, kiedy mijał. Wycofał się z wideo, zatrzymany. Figura zamrugała i film rozbił się. Henry obudził się z dziwnym zapachem w pokoju, mieszanką szlamu, żelaza i czegoś gnijącego. Nie było nic widocznego, ale zapach wydawał się wydostać się ze ścian. Umył twarz i próbował zignorować zgodnie z planem idź nad jezioro. Ścieżka była otoczona pokręconymi drzewami, korzenie odsłonięte jako palce próbujące złapać podłogę. Szlak zniknął fragmentami, jakby las chciał przełknąć drogę z powrotem. Przybywając do jeziora, świat był inny. Cisza była gęsta, stłumiona. Brak dźwięku ptaków ani szelest liści. Po prostu zabierz go, by uderzył w wodę o kamienie, a nawet to wydawało się źle. Jezioro było większe niż się spodziewało, ale pokryte cienką mgłą, jak płaszcz espapatowy. Powierzchnia była zbyt gładka, jak ciemne szkło, a kiedy spojrzał, refleksja zwróciła coś, co nie było tylko on. Odzyskany obraz drżał nawet bez wiatru. Przez chwilę Henry zobaczył, jak jego własna sylwetka powielona, a jego druga wersja uśmiechnęła się, nawet jeśli się nie uśmiechnął. Natychmiast wycofał się, potknął się w błoto. Woda pozostała spokojna, jakby wyśmiewała swoją reakcję. Wziął kamerę, nagrał jezioro, ale obiektyw zszokował sam. Jakby tam powietrze nie chciało zostać schwytane. Na brzegu znalazłem ślady, ale nie byli ludźmi. Wydawały się cztery długie, głębokie palce i błoto wokół nich. Próbował podążać, ale znaki nagle zatrzymały się przy wodzie. Bez przeciągania, brak wyjścia, po prostu zniknął. Powietrze miało metaliczny smak. Henry połknął mocno, drapując gardło. Uklęknął, by dotykać wody, ale kiedy to zrobił, poczuł coś zimnego dotyku.
W tym samym momencie wycofał rękę, było czyste, ale był intensywny zapach surowego mięsa, zaimpregnowany. Zanim usłyszał pęknięcie gałęzi, skręciło się szybko aparat w pięści. Nic, tylko drzewa królestwa, ale przysięgał. Ktoś wyszeptał jego imię. Postanowiłem przejść po banku. Niektóre upadłe pnie wyglądały ostatnio, jakby minęło coś wielkiego. Na jednym z drzew głęboko i spalone pazury na krawędziach. Nagrał wszystko nawet z drżącą ręką. Każdy krok wydawał się zaproszeniem do nieznanego. I im bliżej zbliżał się do środka marginesu, tym bardziej światło wydawało się zmniejszone. Próbując zejść z miejsca, zdał sobie coś uświadomić. Sposób się zmienił. Drzewa nie były wcześniej takie jak. Krąg mgły ukończył za nim, zapobiegając wizji szlaku. Zaczął chodzić w innym kierunku, próbując zachować spokój, ale potem zobaczył. Metalowy obiekt utknął między korzeniami półsubmerowanego drzewa. Zbliżył się niechętny. To był relikwiarz. Rusty z zdjęciem w środku, dziecko patrząc na jezioro na plecach. Na odwrocie zdjęcia napisanej przez krew nadal słucha. Henry upuścił przedmiot i wycofał się. Odbicie w wodzie znów na niego wpatrywało się. Ale tym razem bez oczu. Henrique nie wrócił prosto do wioski. Wciąż dysząc, postanowił jeszcze raz obejść jezioro. To było tak, jakby coś go nazywało. Nie ze słowami, ale z zamiarem. South Bank, bardziej objęty zamkniętym lasem, wydawał się mniej grany. Większe drzewa, odsłonięte korzenie, suche gałęzie, takie jak wyciągnięte ramiona. I było tam, między dwoma kamieniami objętych śluzem, które znalazły puste drzewo, głęboka, ciemna dziura. Coś w środku oddychało. Za pomocą prowizorycznego patyka wyciągnął coś, co wydawało się być pakietem, owinięte zgniłym szmatką i związane grubym sznurkiem. Kiedy było wyłączone, poczuł konsystencję starej skóry. To był pamiętnik. Strony przyklejone, plamy wilgoci i zapach czegoś, co nigdy nie powinno być otwarte. Okładka nie miała nazwy, po prostu drapaj ślady. Henry zawahał się, ale otwarty. Pierwsze strony były nieczytelne, ale wkrótce pojawiły się słowa wstrząśnięte, zdesperowane. Kłamali nad jeziorem. To, co tam mieszka, nie śpi, budzi się z imionami. Co trzy księżyce. Chce jednego. Henry przeczytał to nisko, jakby słowa mogły zareagować. Każde zdanie wydawało się napisane w panice. To nie była fikcja. To był krzyk próbujący uciec z papieru.
Autor The Diary był mieszkańcem wioski. Nazywało się to Joakim. Mówił o głosach w wodzie. Podzielił się marzeniami wśród mieszkańców, oczu na drzewa. Refleksja przemawia teraz do mnie, ale nie do mojego głosu, z nią. Narracja stała się coraz bardziej rozdrobniona, jakby zdrowie psychiczne zniknęło. Henry zatrzymał się na sekundę. Czułem coś, co można zobaczyć przez ramię. Ciąg dalszy czytanie. Joakim opisał rytuał wykonany przez trzy rodziny założycielskie wioski. Związali kamienie w małych stopach, śpiewali zapomnianymi językami, powiedzieli, że to konieczne. Potem jezioro było spokojne. Następujące słowa zostały porysowane, jakby ktoś, może on sam, próbował wymazać prawdę, ale ryzyko nie ukryło się wystarczająco. Ona wciąż jest głodna. Niedawna, prawie nieczytelna adnotacja powiedziała: ktoś przyjdzie. Wysłano list. Cykl musi zostać zachowany. Henry zamarł. Chodziło o niego? Czy to był jego? Umysł wypełnił się pytań, ale żadna odpowiedź nie wydawała się bezpieczna. Jakby każdy wniosek był tylko kolejnym krokiem w kierunku szaleństwa. Zamknął pamiętnik, pocąc się zimno. Dźwięk jeziora wydawał się teraz głośniejszy, jakby echem, echem w głowie. Odwrócił oczy na wodę. Było inaczej, ciemniejsze i mgła gęstsza. Próbował zachować pamiętnik, ale zauważył coś jeszcze bardziej dziwacznego. Jego plecak był mokry w środku, jakbym zanurzył się w niej, nie zauważając. Woda zbliżała się do niego. Tej nocy, recenzując filmowanie, zauważył zniekształcenie w dźwięku. W tle, we wszystkich filmach nagranych na jeziorze, głos powtórzył to samo słowo: zostań. Dźwięk był niski, ale stały, zawsze tym samym tonem. Henry zamknął drzwi i zostawił pamiętnik spokoju, jakby mógł powstrzymać go przed powrotem samego. Henry obudził się pocenie się z dźwiękiem rytmicznych wycieków z sufitu. Ale nie było deszczu. Dźwięk był stały, jakby kapał prosto w jego głowę. Podczas oświetlenia światła zobaczył mokre ślady stóp na podłodze w sypialni, przechodząc od drzwi do krawędzi łóżka. Małe ślady. Dzieci. Dziennik, który opuścił, wrócił na stół. Otwarte, a na nowej stronie świeże pisanie: widziałeś za dużo. Opuścił prawie bieganie, nawet bez miejsca docelowego. Powietrze wioski wydawało się cięższe. Ludzie byli w domu, zamknięci, patrząc między pęknięciami. Nikt już z nim nie rozmawiał. Nikt nawet nie udawał, że go tam nie było.
To było tak, jakby byli już dla nich martwi. Intruz, który ma zapłacić za błąd, że tam pojawi się. Jezioro go wybrało i wszyscy o tym wiedzieli, zdecydowany zrozumieć, co się dzieje. Wrócił na miejsce kwater. Dostarczony wokół znalazł kości. Za małe, by być zwierzętami. Między żebrami znajdowały się bransoletki dzieci, wciąż z kolorowymi koralikami. Poczuł, jak jego żołądek się obraca. Wszystko miało teraz sens. Wioska karmiła jezioro. To był pakt, to był cykl. A on był kolejną ofertą. Henry chciał uciec, ale mgła podążyła drogę. GPS wirował w kółko, kompas drżał, wskazując jednocześnie na wszystkie strony. Sama wioska zdawała się chcieć ją zatrzymać. Mieszkańcy, wspólnicy lub więźniowie go nie wypuścili. Zrozumiał za późno. List nigdy nie był ostrzeżeniem. To był telefon. Tajemnicza pułapka na manipulowanie. Tego popołudnia wrócił nad jeziorem. Lustro wodne wydawało się pulsować. Drzewa pochyliły się lekko w kierunku wody, jakby czczały coś, co się obudziło, a potem widział. Powierzchnia otworzyła się w miękkich kółkach. Coś pojawiło się powoli. Nie widziałeś ciała, tylko sylwetka. Kobieta. Długi. Włosy unosiły się, ale oczy były otchłaniami. Henry próbował uciec, ale jego nogi zawiodły. Dźwięk ociekającej wody był teraz jak wiele szeptów. Dzieci, płacz, płacze. Zostań! Zostań z nami! Panika zdominowała go, ale ciało nie odpowiedziało. To było ciągnięte, nawet bez widocznych rąk. Jezioro go chciało, jezioro go znało. Był teraz częścią jej. W impulsie rozpaczy rzucił kamerę na jezioro i pobiegł. Nie wiedziałem jak, ale udało mi się wrócić do wioski. Ludzie patrzyli na niego z litością. Stary człowiek skinął głową, jak mówi, teraz rozumiesz. Zamknął się w pokoju i próbował spać, ale za każdym razem, gdy zamykał oczy, poczuł wodę podnosi nogi i zobaczyła jej twarz. Czekanie. Dziennik pojawił się ponownie na poduszce. Ostatnia strona pisemna. Następny księżyc będzie pełny. Przygotuj się. Nie pamiętał pisania, ale rozpoznał kaligrafię.
To było twoje, treat, mokry, jakby twoja ręka nie była już tylko jego. Cykl nie pękł, powtórzyło się tylko, Henry wiedział, że coś się zbliża. To nie była myśl, to był instynkt, jakby twoje ciało nawet przed umysłem już wiedziało, co się stanie. Wioska była nawet cicha. Domy wyglądały na opuszczone na dobre. Nawet wiatr się nie poruszył. Liście drzew trzęsły się, ale bez dźwięku. To było tak, jakby świat był w przerwie, czekając na ostatni akt. Znalazł kamerę rzuconą w pobliżu jeziora. To było włączone, ale ekran drżał w kolorze czarno-białym. Odtwarzając treść, nie rozpoznał obrazów. Byli jego spali. Obrazy wykonane z wnętrza pokoju. Kamera nie wykazywała żadnych stron, które nie istniały. Pozycje, w których nikt nie był. Jakby coś niewidocznego kręciło się w ścianach. Każde wideo było bardziej niepokojące. W pierwszym spał cicho, w drugim odwrócił się, szepcząc odłączone frazy. W trzecim w rogu pokoju była postać, wysokie właściwość, długie włosy pokrywające twarz. Nie przeprowadziła się, ale z każdą ramą było bliżej. Na ostatnim odcinku aparat pokazywał tylko jego twarz, z otwartymi oczami. Ale nie pamiętał, jak się obudził. Henry próbował opuścić wioskę. Pobiegł szlakiem, zaatakował las, krzyknął o pomoc. Ale wszystko było bezużyteczne. Las zwrócił go do tego samego punktu, jak pętla przymocowana do jeziora. Świat poza wioską nie wydawał się już istnieć, a może nigdy nie istniał po jego przybyciu. Dziennik spłonął w plecaku, nawet bez ognia, dosłownie gorąco. Żywy. Postanowiłem nagrać ostatni film, ostrzeżenie. Siedział przed kamerą i zaczął rozmawiać. Wyjaśnił wszystko, co widział, co czuł, ostrzegł, kogo widzieć, aby nigdy nie podążać za śladami, aby zapomnieć o jeziorze. Ale podczas recenzowania filmu nagrywanie nie uchwyciło twojego głosu, tylko dźwięk kapania wody, a w tle ciągły szept: jest późno. Tej nocy pełnia księżyca urodziła się zdeformowana, zbyt duży, zbyt czerwony. Jezioro pękło, ziemia drżała lekko, jakby coś miało się pojawić lub wydostać się z kogoś. Henrike zamknęła drzwi, układały meble, ale nic z tego nie miało znaczenia. Dźwięk wody pochodzi z sufitu, ścian, z wnętrza skóry. Kiedy w końcu spadła cisza, dziennik zaczął pisać sam. Zwroty wyglądały jak zarysowania na skórze stron. Oferta zaakceptowana, ale ona chce więcej, zawsze więcej.
Kamera nazywała się sama. Zaczął kręcić. Henry na plecach wpatrywał się w ścianę, ale w odbiciu okna nie był sam. Następnego dnia wioska wydawała się normalna. Sol Mild. Dzieci wrzucające kamienie do wody. Dziwny człowiek przyszedł w poszukiwaniu starych historii. Został dobrze przyjęty. Uśmiechnęli się do niego, a kiedy zapytał o dziennikarza, który przyszedł wcześniej, po prostu powiedzieli: myślę, że stał się częścią krajobrazu. A jezioro zwróciło kamerę. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś cię obserwuje, kiedy jesteś sam? Spojrzał już na odzwierciedlenie wody. I czy myślałeś, że coś w środku poruszało się samodzielnie? Niektóre miejsca to nie tylko krajobrazy, to są obecności. Cholerne jezioro jest nie tylko wykonane z wody, jest wykonane z utopionych wspomnień, niespełnionych obietnic i poświęceń. Henry odkrył prawdy, których nikt nie powinien wiedzieć. Być może tak zostało przez nich połknięte. Jezioro nie chce być zrozumiane, chce się bać. A przerażające jest to, że podczas oglądania tego filmu ktoś może otrzymywać następny list. Ktoś, kto jest również wystarczająco inteligentny, aby rozwiązać tajemnicę. Ale co z tobą? Czy kiedykolwiek żyłeś czymś takim? Powtarzające się marzenie o wodzie, klubach nocnych w nocy, lustra, które pokazują więcej niż powinny. Podziel się swoją historią w komentarzach, jeśli masz odwagę. Może nie jesteś tak sam, jak myślisz. Śledź kanał, włącz powiadomienia i przygotuj się na następne konto może się zdarzyć. Znacznie bliżej niż myślisz.